Drogi Raku, zastanawiamy się dzisiaj, co ulepszyć w nowiu, który rozpoczyna się już 4 listopada. Dla Ciebie jest karta sprawiedliwości. Zobacz, jak ten bardzo młody człowiek wiekiem spokojnie na szeroko rozstawionych nogach siedzi na swoim tronie. Z jednej dłoni wypuszcza gołąbka pokoju, a w drugiej trzyma wagę. A miecz niedbale rzucony ma pod nogami. Co to może oznaczać dla Ciebie? Nów to jest taki czas w miesiącu, kiedy tak naprawdę nów determinuje cały kolejny miesiąc. Więc w nowiu ulepszamy, planujemy, myślimy, co będziemy robić przez kolejny miesiąc. No i dla Ciebie jest wskazówka, żeby pracować nad sprawiedliwą oceną zdarzeń, sytuacji, ludzi. Może też nad jakąś taką równowagą, bo właśnie ta dostojna postawa i ta taka pewna, niezbita pewność siebie tego władcy mówi też o tym, że on sam wie, w jakim miejscu jest, po co tam jest i dokąd zmierza. Ja raczki uwielbiam i to miałam przyjemność poznania i kobiet, i mężczyzn spod tego znaku. Natomiast raczki są bardzo kapryśne, nie gniewajcie się, więc może to jest taka też wskazówka dla Was, żeby pracować nad taką wewnętrzną, takim zbalansowaniem samej siebie, żeby tak na przykład traktować innych, jak sami byśmy sobie tego życzyli. To taka rada na wskazówka właściwie na nów. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.